Ten wskaźnik to najlepsze ułatwienie, jakie możecie wprowadzić do swojego handlu. Zobaczcie sami, piękne strefy nam się wyrysowują. Wystarczy tak naprawdę nanieść transakcję, wejść w transakcję, nasze zabezpieczenie nad daną strefą. Tutaj tak samo były strefy, piękne odbicie, kolejna strefa się wyrysowała. Nic, tylko czekać, aż cena dojdzie i wchodzić w transakcję. Nie wiem, czy używaliście kiedykolwiek tego wskaźnika, ale powiem Wam szczerze, ja odkąd go zacząłem używać, to naprawdę sprawdza się to świetnie. Wystarczy tylko tak naprawdę odpowiednio z niego korzystać, strefy pięknie się wyrysowują. Troszeczkę użyć tak samo do tego oczywiście wiedzy, której można się oczywiście tak samo nauczyć, chociażby w naszej darmowej akademii. I słuchajcie, naprawdę wchodzi to jak w masło. W szczególności dla nowych osób, które mają małą wiedzę, małe doświadczenie, jest to bardzo pomocne, ponieważ no, dużą robotę, że tak powiem, te strefy robią za nas. My tylko musimy cierpliwie wyczekać, aż cena dojdzie do danego miejsca i zawrzeć transakcję. Więc jeżeli nie wiesz, co to za wskaźnik, nigdy z niego nie korzystałeś, chciałbyś zobaczyć, dostać go przede wszystkim od nas tutaj totalnie za darmo, lub też Twój trading aktualnie nie jest na, że tak powiem, dobrym poziomie, albo nie jesteś profitowy, to koniecznie musisz spróbować właśnie z niego korzystać. Napisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej szczegółów.